Dzień dobry, witamy w ostatnim vlogmasku, czyli w dniu Wigilii. Yeah, Weronika, jak się czujesz? Ja powiem za Weronikę. Weronika obudziła się i gardło boli ją bardziej niż wczoraj, więc biedna Weronika.
Fajne święta. Fajne święta.
<laughs> A Mia ma co? Masz prezent? Prezent dla Rajanka, dobrze. E, a powiedz Niunia wesołych świąt. <laughs> Zawożę dziewczyny do mojej teściowej, później ja wracam tutaj i później wracam do dziewczyn, do teściowej i tam będziemy mieli Wigilię. Taki jest plan, a później wracamy tutaj razem i tu mamy drugą Wigilię. I tutaj przyjdzie też, kto przyjdzie, Niunia, dzisiaj do ciebie?
Mikołaj.
Mikołaj, tak! Przyjdzie Mikołaj, będzie Mikołaj, także zobaczycie, będzie na pewno zabawnie.
Pa, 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 pa.
Będziesz, Niunia, ubierała już swoją trzecią choinkę.
No pięknie.
Co powiesiłaś, Niunia?
Odwrotnie.
Tu, tu możesz zawiesić.
Mhm.
O, ślicznie.
<laughs>
A wczoraj jak ładnie tą gwiazdkę zawiesiła.
I teraz, żebyście sobie nie myśleli, że ja tak po prostu uciekłem sobie od mojej teściowej, bo zaraz tam wracam, ale y, mam też misję małą, nie? No bo zobaczcie, prezent dla mojej Weronisi Mysi Pysi. Y, bardzo zażyczyła sobie Dysona. Ja ogólnie, jeżeli chodzi o te Dysony i inne takie suszarki, to zastanawiam się, czy to naprawdę jest sens. E, Okej, Werka ma tą taką jedną suszarkę. Ej, czajcie, jeszcze się, kurde, skaleczyłem tu przez Dysona o karton. Ogólnie Weronika ma tą taką jedną suszarkę. I wiecie, ja zawsze wychodziłem z założenia, że na suszarkę nie warto wydawać więcej niż jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych. <laughs> Więc jak w końcu kupiła sobie suszarkę za dwa tysiące, no to faktycznie ta różnica była znacząca. Ale zastanawiam się, czy takiej samej różnicy nie poczułbym, przeskakując z suszarki za sto pięćdziesiąt na pięćset złotych. No nie wiem, czy to nie jest i tak przepłacony zakup, ale no bardzo mówiła mi często, że ona by chciała taką lokówkę, że to może sobie zmieniać i wszystko sobie będzie mogła zrobić na tej głowie. Więc stwierdziłem, że okej, skoro Weronisia tak bardzo chce, to sprezentujmy jej, czemu nie. Tym bardziej, że ja już w głowie miałem dla siebie prezent znacznie droższy, wiadomo, nie? No ale nie oszukujmy się, instrumenty muzyczne są po prostu droższe. Plus pamiętajcie, że ja to jeszcze do pracy będę używać, jakby nie patrzeć, nie? No skoro ma to być do tworzenia też używane, no to wiadomo, o co chodzi, nie? Także mój zakup jest taki bardziej wytłumaczalny. Okej, Cofam to. Ten zakup również, bo Weronika będzie mogła dbać o swój wizerunek. <laughs> Więc zawsze coś sobie można tutaj jeszcze dodatkowo wytłumaczyć, że jednak warto. Kto się tak na mnie cieszy? Cicho! Siurki!
Buty nie te!
Buty nie te?
Nie, no mówiłam ciemne.
Są ciemne.
No ale te wysokie.
No wiem, ale no co ci poradzę.
Koszuli też nie ubrałeś.
No.
Ej, ten jest dobry, nie? Przyszykowałam mu tak spodnie, przyszykowałam mu koszulę rano. I mówię, żeby to ubrał. Mówi, nie, przyszykuj mi coś takiego na luz, żebym miał, a potem się przebiorę. No to mu przyszyk... I kuś... We...
Co?
Nie, weźcie mi tego chłopa stąd.
Co? Co się stało?
Ty jesteś brudny.
Jak brudny. Polałem się herbatką. <laughs> Przebiorę się na drugą Wigilię, no. No zapomniałem, no, no zapomniałem, no miałem za dużo na głowie. Co?
Ja zgubiłam prezent dla twojego taty. Ty się pobrudził.
Ale gdzieś się znajdzie, nie?
No ale ja nie wiem, najgorsze w tym wszystkim jest to...
Były te kosmetyki jego, coś te?
No...
No to ja to wczoraj gdzieś widziałem, nie?
Ale nie wczoraj, dzisiaj ja to pakowałam, bo ja chciałam tu zabrać, żeby to spakować. I ja gdzieś to nie wiem, gdzie ja to wsadziłam.
No i...
Ja ostatnio tak mam. Że ja coś wkładę, nie myślę gdzie, nie kontaktuję i...
No widzisz, cała Weronisia. A Niunia jak?
Patykiem.
Patykiem, okej. <laughs> Niunia na miejscu honorowym.
Czy chcesz? Nie chcesz? A chcesz to?
Micia, jak ty ładnie wyglądasz w tych kiteczkach.
Prawda?
Mamusia.
Chciałam, chciałam jeszcze jej zrobić takie kokardki, ale ściągała.
Ściągała.
No, widelczyk chcesz?
Niunia, jesteś mała lady kiteczka, nie?
Smacznego.
Dziękujemy teściowix.
Smacznego.
Kto robił yy, barszczyk?
Ja.
Twój barszczyk?
Wszystko robiła.
Tak, wszystko jest werkowe?
Tak.
Tak.
Naprawdę wszystko jest twoje?
Nie, no barszczyk. I bigos dla ciebie, bez mięsa.
A. No, czekajcie. Mm.
Co?
Dobry barszczyk, ale to jest gotowy kupny, nie?
No.
<laughs> Ale powiem ci, że z tej pierogarni, ja wiem, ale...
Ale to jest tego z tej pierogarni.
O, o to mi chodziło, widzisz?
Mm,
Mhm.
ty potrafiłaś zrobić lepszy. Albo moja mama to robiła co roku.
Chcesz krokieta?
A w tym roku robiła?
No, Kraku Krakus.
Robiła Gośka w tym roku?
Nie.
Także ja się cieszę, że mam bigos weronisiowy. Niunia, co tu zostało dla ciebie pod choineczką?
E, ten kolczyk zrobiła pani Grażyna.
To też a ciebie.
Tak?
Nie, to jest dla ciebie.
Tatuś dla ciebie? To jest dla ciebie, Niunia.
To na mnie.
Masz swojego bałwana.
A to dla mnie. Wszystko jest dla ciebie.
Wszystko jest dla ciebie, Niunia.
To jest dla was.
O.
O.
Max, perfumowany olejek do kąpieli.
Co perfumowany? To dla żony.
Mega, z naszej tutaj chodzieskiej mydlarni od pani Beatki.
Okej, dziękuję.
Co to jest?
Gwiazdka.
O. Co to?
Grzechotka chyba. Mm.
Co dostałaś od tej babci?
Zobacz.
Ją się otwiera.
To widzę właśnie.
Naszyjnik to się otwiera, no. Otwórz, co tam jest, tam pewnie będzie zdjęcie jakieś.
Zobacz.
Nie.
Nie? Myślałem.
Słowa.
<laughs> Słowa.
Taka książeczka dla mojej wnuczki.
Pokaż. Weź przeczytaj, bo ja nie... Ten, co tam jest napisane? Dla mojej wnuczki.
To jest twój bałwanek.
Kiedyś, gdy skończy się strony mojego... Dobra, nie.
Co, smutne?
Tak.
Bardzo.
Mm, akurat.
Teściowik, smutne?
Nie!
No.
Kiedyś, kiedyś, gdy skończą się strony mojego życia, wiem, że będziesz jednym z najpiękniejszych jego rozdziałów. Ty się gdzieś wybierasz?
Nie, jeszcze nie. <laughs>
Ale w sumie faktycznie takie trochę, no.
<laughs>
Zawsze zachowaj mnie w swoim sercu. Boże, mama. Bo ty zawsze jesteś w moim.
No co to takiego?
No to...
No później będzie fajna niespodzianka, tylko teraz jest smutne, to tak wiesz, jak się ten...
No.
No fajna niespodzianka.
No kurde, prezent.
Ej.
Widzisz, ona się cieszy.
Bardzo fajna książeczka.
Bardzo fajna.
No nie, no bardzo ładny prezent, nie?
Bardzo ładne.
No wzrusz... Znaczy...
Ale smutne, no.
Ale mogłaś dać inny napis.
Patrz, ja dostałem połówkę.
Mija, zobacz, co babcia ma. Zobacz, co jeszcze przyniósł.
Jeszcze kolejny prezent?
Gdzie jest to se...
Niunia, ile ty prezentów dzisiaj dostaniesz? Zobacz, Niunia. Będziesz mogła teraz zestaw masz taki na, na herbatkę.
Wow!
Taka lodówa.
To.
To dla Mii?
To jest dla mnie... No.
Mija, taką lodówę będziesz miała. Kolejny dla Mii?
Co to jest?
Będzie Mija doktor. Mika. Mija doktor będzie. Ona już ma za dużo teraz tego, ona nie wie, za co ma się zabrać.
Mm.
No jaka ładna Mija doktor. Zobaczcie, doktor. Co tam masz, Mika? Mhm. Mamusia, ty to wiesz, co kupić córeczce, nie?
Trzeba
Doktor.
Mija, potrzymaj.
podpisać. Babcia podpisze.
Trzeba napi- Co jak co, ale Werka ma y, talent do wybierania.
Mhm. Tu do mierzenia ciśnienia.
Znaczy się gwiazdorek, czy tam Mikołaj, nie?
Tak.
Będzie pewnie, jak przyjedziemy teraz y, do moich rodziców, to będzie pewnie wszystkich badać.
O, tu możesz dać tacie zas.
O, tu jak masz ładnie, widzisz? Masz przypięte, no teraz to jesteś normalnie doktor Mija. O, plasterek tatusiowi naklejasz, tak? Okej, dziękuję.
Kawka.
Dziękuję, Mijeczko, dziękuję. Dojechaliśmy. Mijka nam się jeszcze kimnęła po drodze, więc troszeczkę sobie pojeździliśmy jeszcze, żeby się kimnęła. O, dziadziuś już idzie po wnusie. <laughs> Jest strasznie zimno, ej, jest na minusie. W ogóle, ej, Wera, weźmiesz tutaj resztę tych rzeczy, ja biorę tą torbę i idę, bo jest zimno. Dzień dobry, ho, ho, ho. Dzień dobry, mamusiu. Jak tam przygotowania do wieczerzy? Już jest?
Już jest wieczerza.
Kurwa, patrz, Nenusia czeka.
O. <laughs> Jak wieczerza tutaj, babciu, przygotowania widzę ładnie. Babcia przygotowała, tak? <laughs>
Jeszcze, a reszta w kuchni.
Reszta w kuchni.
Reszta w kuchni zaniesiemy, żeby było ciepło.
No, czyli z jednej wigilii na drugą wigilię. Pani domu jak zawsze przychodzi ostatnia.
Pani w domu jak na końcu zawsze, bo co? No taka jest moja rola tu.
Mm.
Wszystko trzeba przygotować.
Proszę bardzo.
Barszczyk potem nalejemy, co?
Tak, teraz.
Mhm.
Kochanie, tobie już składałem, żebyś była dalej fajna.
Daj tam.
Dla babci zdrówka.
Ja wiesz co?
Dla ko- już tam było, u teściowej.
Dziękuję. Wszystkiego najlepszego. Zdrówka przede wszystkim.
Tak, wszystkim życzymy dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego.
Bożego. Tak.
Cieszymy się z narodzin Pana, małego Jezuska, tak? Bóg się rodzi, moc truchleje, tak.
No.
No, wszystkiego
I wszystkiego do, tak.
No.
najlepszego.
I,
Bóg się rodzi.
Mhm.
i wszystkiego dobrego. Czekaj, bo dziękuję, bo jadę na dwa.
Dziękujemy. Dużo zdrówka.
No, wszystkiego
Zdrówka,
Dużo zdrówka.
dobrego.
zdrówka, miłości.
Zdrówka.
Junia.
Sto lat, tatuś.
Mm.
Tak.
Wszystkiego dobrego.
Na wózku, na miliona.
Jak na wózku.
No sto lat, no nie, od dziadzi urwij, Niusia.
Przestań tak. Wszystkiego dobrego, mama. Dużo zdrowia.
Od dziadzi ułaź.
Bo się dzielimy.
Bo tobie tylko zdrowie jest potrzebne, nie?
Dziadziuś od ciebie, ty daj dziadziusiowi, a ty od dziadzi.
No.
Powiem wam, że mimo moich przygód z kapustą, to i tak bigos od Weronisi wlatuje jak złoto.
Pyta, pytałem się, co to za ryby. Weronika, tu doszedł dla ciebie.
Co się stało?
Ojeju.
Co się dzieje? Mama. Powiedz mamusi, co się dzieje?
Mia chce barszczyk, ojej.
Patrz, nie wiem, czy nie jest gorąco.
Mika, a ty co tak tuptasz? <laughs> Tup, tup, tup. <laughs> No, pokaż jak tuptasz. Tup, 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 tup. No pięknie tuptasz. <laughs> Fajne, nie? Fajnie brzmi?
No.
<laughs> Ej. Ej, ale tak mogę grać teraz. Fajne te bębenki, jakby co widzowie, możecie sobie kupić. Spoko się gra, można sobie ćwiczyć. I jak wczoraj sobie na przykład, widzowie kochani moi, podłączyłem telefon do tego i mogłem sobie puszczać muzykę z, z telefonu i mogłem sobie włączyć jakieś drumless tracki, czyli takie tracki, gdzie nie ma, wiecie, yy, perkusji. To wiecie, jak fajnie się grało?
Co ty robisz, Pipi?
Przytakuję, że wiemy.
Aha, dobra. Także czekamy teraz. Powiedz zresztą ty, na kogo czekamy.
Na Mikołaja! Gwiazdora.
Kacperek się przebiera.
Ale on tu się przebierze, czy się przebierze w domu?
Nie wiem właśnie, teraz się zastanawiam, czy on się przebierze, czy ten. Bo Kacperek się ładnie y, zamówił nawet. Ej, ja czaicie, zapytałem go tylko, ej Kacper, a przebrałbyś się za Mikołaja? Bo Werka mówiła, że fajnie by było, jakby ktoś za Mikołaja się ogarnęło kogoś, żeby się przebrał za Mikołaja. Kacperek już od razu mu napisałem, już od razu zamawiał sobie strój, nie? Mówię, no ten to jest dobry jednak. <laughs>
Ho, ho, ho.
Cicho, bo nie wiem, jaki jest plan teraz.
Ho, ho, ho.
Siema. Siema.
Zimno jest.
No zimno, to chodź do środka, na dół. Chodźcie na dół, ho, ho, ho.
Ho, ho, ho.
Ho, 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 skąd żeś się kurde tu wziął?
Z Laponii.
<laughs> Gdzie widzowie, nie? Ze sto sześćdziesiąt wydał, jaki ładny.
Elegancki Mikołaj taki przyszedł. Ho, ho, ho. Widzowie, z Laponii przyleciał. Specjalnie do Mijusi rozdać prezenty. Ho, ho, ho.
Mniam, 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 mniam.
Nie, nie, nie.
A co jesz? Co jest takie dobre?
Jeszcze patrz, nie będzie jadło, nie?
Troszeczkę.
Niunia, gwiazdorek przyjdzie niedługo. Dzisiaj.
Niedługo?
Mhm.
No powinien przyjść.
Tak.
Ale wyglądają tak samo, to niech wejdzie Mikołaj.
A wiesz, jak wygląda gwiazdorek?
A czego?
Dlaczego? Bo przyjdzie jeszcze z prezentami do ciebie.
O Boże.
O Boże.
A my zapomniałyśmy nauczyć się wierszyka.
Czego?
No i czego?
Eee, no bo się mówi wierszyk, zawsze się mówiło.
A czego?
No nie wiem, taka...
Bajeczkę? Ba bajeczkę?
Bajeczkę?
Możesz...
Powiesz, że oglądaj dziadku, nie?
To możesz opowiedzieć bajeczkę.
Możesz też opowiedzieć, co robiłaś.
To bajeczka ma. O.
A czego?
No jak nie chcesz, nie musisz.
Ale coś chyba opowiesz gwiazdorkowi, co? Jak przyjdzie.
Powiesz, jak masz na imię?
Tak.
Pewno, że powiesz, powiesz.
Mia powie. Mia.
Mia.
Mija, tak.
A ile Mia ma lat?
Powiesz?
Dwa.
Pokazałaś pięć.
<laughs>
Dwa.
Dwa.
Super.
O.
O!
Dzwoneczek. Dzyń, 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 dzyń.
Niunia!
Co to?
Idzie gwiazdorek. Babcia pójdzie go zaprosi, tak?
Czekaj, może sam wejdzie.
Wejdzie.
O, idzie!
Zapraszamy!
Ho, ho, ho!
O, jaki ładny
Niunia, zobacz!
Ho, ho, ho!
gwiazdorek idzie.
<laughs>
Ho, ho, ho! Czy są tu jakieś grzeczne dzieci?
Gwiazdorek.
Ho, ho, ho!
Trzy.
Gwiazdorek sobie...
Miunia? Ho, ho, ho! Chodź do Mikołaja!
Do gwiazdorka? Czy chwilę musisz się oswoić?
O, się po...
Niech Mikołaj ogarnie.
O, się.
Ojejku!
Prezenty! Czy Miunia?
Mikołaj do ciebie przyszedł.
Dobrze.
Czy są tu grzeczne dzieci?
Powiedz, tak.
Są?
Mika, je, jesteś
Mija?
Cześć.
grzeczna?
Czy byłaś grzeczna?
A jak masz na imię, Mia? Dobrze trafiłem? Dobrze chyba. <laughs> Ho, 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 mamy prezenty dla... O, dla Miki! Proszę bardzo! O, i kolejny prezencik.
Dla kogo?
Znowu?
Och, no zobaczmy, dla Mijusi!
Znowu dla
Proszę bardzo!
Ile ty tych prezentów Mia dzisiaj nadostajesz, nie?
Już?
Ale dzisiaj prezentów elfy naszykowały dla Mijusi. Tu jest dla Weronisi, to dla mamusi, proszę bardzo.
O, dziękuję.
I dla wszystkich, dla babci, bardzo proszę.
Dziękuję.
Ho, ho, ho. Dla Mijusi?
Jej, już ile
Proszę bardzo.
Jeszcze jeden prezent.
prezentów.
Ale dużo prezentów. Ho, ho, ho.
Ale będziemy rozwijać, Miniunia. No, tylko jeszcze za malutka.
Zobacz! A to co, też dla Mijusi?
Ale duży.
Też dla Mijusi.
Ale duży prezencior.
Taki duży prezent, Niunia?
Gdzie go położymy?
I tu.
Tu damy, proszę Mijunia.
I tu jeszcze jakiś prezent.
Jeju.
Tu.
Tu.
Zobacz, pan Mikołaj, tu jest
No.
Ale masz prezent.
napisane.
No i coś tam jeszcze było.
I dla Werki.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Mamy jeszcze prezencik dla pana Ryszarda.
O, dziękuję, gwiazdorku.
I dla najgrzeczniejszego Maksymiliana, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
A tak Mikołaj, ty przeczepać dupkę.
Aha! Dostałem rózgę, tak?
Przeczepaj dupkę mu troszeczkę.
<laughs> Tak, zupę, wystawić zupkę.
Siadaj, Maksiu. Siadaj, Maksiu, dostaniesz rózgą.
A!
Siadaj, ho, ho, ho.
Ha, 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 ha. Czy coś jeszcze Mikołaj ma dla nas, czy nie ma?
Nie no, wszystko.
Nie, już wszystko dostaliśmy i uciekamy.
Wszystko. Ucieka. No to Mikołaju,
Musi dalej jechać.
Na biegun.
dziękujemy. Niunia, powiedz papa Mikołaju.
Bo musi,
Pa,
Podziękuj.
musi
pa.
Podziękujemy.
Przybijesz piąteczkę?
O. Oj.
Mikołaj ci tyle prezentów
przybić piątę.
O, zrobimy przytulosa świątecznego, Mimusi.
przyniósł.
O, zobacz.
Chodź.
O!
O.
O!
Niunia, jak ładnie,
<laughs>
Nie?
no!
Brawo.
Brawo, Mijunia.
Niunia!
Dobra, już do mamy.
<laughs> Już do mamusi.
Hop.
Ale chociaż na chwilkę się przytuliłaś,
Hop, hop, hop.
Brawo!
nie?
Tak.
Dobrze,
Świetna dziewczynka.
Dobrze.
wesołych świąt dla wszystkich. Pa, pa,
Dziękujemy
No.
pa.
Pa, pa.
wzajemnie, Mikołaj.
Pa, pa, pa.
A, dobranoc,
Ho, ho, ho.
Dobranoc, ho, ho, ho.
dziękujemy.
A co, a co to jest tutaj?
I co, Niunia? Był Mikołaj? Fajnie? Fajnie, nie?
Wcale, no.
A? To to jest taka
O.
I mi bicze.
piżamka?
Zobacz, no, a dziadek to jak on dostał szczotę.
Piżamka?
No taka piżamka. No w sumie to jest piżamka, ale ja bym to nawet
Piżamka.
No, szczotkę do
powiedziała, że...
Ale można nosić latem.
szorowania pleców dziadek ma.
Latem można nosić jako ten, nie?
O, jeszcze szamponik.
Komplecik taki, no.
No. I, i szamponik.
Ach, otworzymy inne prezenty, tak? Znaczy najpierw wszystko, co dostałaś, tak?
No.
Tak ci się podoba prezent od żony?
Nie widziałem jeszcze jaki.
No jak? Nie no, dostałeś.
Ale go nie rozpakowałem jeszcze. Gdzie jest prezent od żony?
No jak? No dostałeś. Gdzie jest ta rózga?
Rózga tam stoi.
No dobra.
No to to?
Ma co ty myślałeś?
O to ci chodzi?
No!
To jest?
Prezent adekwatny do tego, jaki byłeś przez cały rok.
Tak.
Aha!
No.
No to okej, no.
Żartuję, pod choinką masz.
<laughs> Ale ta rózga to też ty robiłaś tą rózgę?
No, no raczej, no, no, zerwałam ją z drzewa.
Ja i tak prezent to sobie tak naprawdę sam kupiłem, ale jestem ciekaw.
Aha, no to oddaj to.
Nie, ale jestem, mówię, ciekaw, dlaczego nie dajesz mi skończyć? Co mi żonka jeszcze...
No.
No to nie jest tylko ode mnie, bo to też y, dwa prezenty w jednym.
Aha!
Po prostu zabrakło mi kartonów.
Aha, mam bluzę na siłownię fajną. I co? I czerwone spodnie na siłownię, okej. Może być. I coś jeszcze?
Nie.
Bo mówiłaś, że dwa w jednym, tak?
No to to jest.
No masz bluzę i spodnie.
No.
Aha, dobra, wystarczy.
A ile?
Wystarczy, ja jestem...
No ale to nie zobaczysz? A tylko sobie tak zobaczysz.
No ale nie chce mi się ubierać tego teraz, nie? A ty rozpakujesz prezent? Rozpakujesz czy nie? No.
O Jezu.
Ja, ja, ja.
A kto pakował tak ładnie?
Ja, ja.
Ja.
Naprawdę?
No.
No gwiazdorek przecież.
No ja to chyba byłam grzeczna, co?
No tak.
Raczej tak.
Ty byłaś grzeczna, no.
Raczej, raczej byłam.
Mia, czy mama była grzeczna?
No.
Była, okej.
A tam co dziadek masz?
Ja.
Okay. Ice cream. Lody, tak? Micia będzie mogła robić.
Tylko to trzeba złożyć.
A babcia ma taki karton duży?
Chodź, obetnij dziadku.
No, no babcia coś...
Babcia, no to rozpakuj.
To jest mój?
O.
O.
Lody.
I babcia ma ładny szlafroczek.
Ojej.
O.
Ale śliczny.
Lody. To jest lody.
No, nawet miłe to w
Dziaduś złożyć?
Lody, tata.
dotyku, nie?
Lody, ej.
Co?
Lody.
Także kochani, to byłoby na tyle z Vlogmasu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
Co?
Mam nadzieję, że zobaczymy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym. I na dzisiaj to tyle, bo chcemy sobie spędzić już resztę czasu rodzinnie.
Czekaj, dziaduś zobaczy.
Bez kamer. Przyjdzie jeszcze mój brat z bratankami moimi. I wiecie, jak to jest. Nie wszyscy chcą być na filmie. Nie, mamo? Nie każdy jest taki jak moja mama. Albo Weronisia. Albo o!
O, idą.
O wilku mowa, właśnie chyba przyszli.
Julek, Bruno.
Także kochani, dziękuję wam za ten rok. Życzę wam wszystkiego najlepszego na ten rok jeszcze na końcówkę. Na przyszły rok wam życzę wszystkiego najlepszego. Weronika też wam życzy wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
No.
Dziękujemy wam za to, że byliście z nami przez ten rok, przez te wszystkie kolejne. Mam nadzieję, że będziecie dalej. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.